Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Hej Cerber. Pcha się na pierwszy plan jak zwykle, pies Atencjusz. Tak, przyszłam do Was, bo jest już godzina za 5, 18, a o 18 zaczynam. Cerber, daj mi chwilę, zaraz będę Cię głaskać. Za 5 minut zaczynamy maraton z Agatą Christie, który zapowiadałam na moim Instagramie. W związku z tym, przepraszam Was bardzo, w związku z tym pokażę Wam, jakie książki przygotowałam. No i zaczniemy. Pokażę Wam, od której zacznę, bo jeszcze nie wiem tak naprawdę. Więc musimy się spieszyć, bo mam 4 minuty. Specjalnie na ten maraton, jak <laughs> widzieliście pewnie na Instagramie lub nie, jeśli mnie nie obserwujecie, obserwujcie mnie, jest tam super, to zrobiłam specjalne zamówienie na ten maraton książek Agaty Christie. No i tak, na pewno nie przeczytam wszystkich, na pewno, ale jak już wspominałam, lubię mieć wybór, więc gdzieś tam wzięłam sobie takie, które i wy mi polecaliście i słyszałam, że są dobre i chciałabym przeczytać, więc kierowałam się raczej takim, no właśnie tym. Więc najpierw intro i wam już pokażę wszystko. Więc tak, wybierałam książki różne i tak też wybrałam pierwszą książkę z panną Marple, czyli Morderstwo na plebanii. Wzięłam też Zatrute pióro, ponieważ jest to chyba najbardziej znana książka, w której właśnie bierze udział w rozwiązaniu zagadki panna Marple. Następnie I nie było już nikogo, bo jest to taki klasyk klasyków. Mi się wydaje, że najbardziej znana książka Christie. Dom zbrodni, bo został mi polecony i też czytałam, że jest to ulubiona książka Agaty Christie, którą ona napisała, jakby najbardziej pochlebnie się o niej wypowiada. Zabójstwo Rogera Ackroyda, ponieważ gdzieś widziałam, że jest polecane bardzo. I Entliczek Pętliczek, bo też mi został polecony, a ja zawsze, zawsze słucham poleceń wszelkich. Oprócz tego mam jeszcze dwie, które mam w domu. Może jakbym zmieniła zdanie gdzieś tam po drodze, to mam Niedokończony portret i Cenę geniuszu, która jest dosyć gruba, więc raczej jej nie przeczytam w tym maratonie, ale jest taka szansa, więc wam też pokazuję. No i dobra, ile tu mamy czasu? Mamy 2 minuty, więc przydałoby się wybrać którąś z tych książek. I tak myślałam o tym, myślałam i powiem wam, że chyba zacznę sobie od Od morderstwa na plebanii. Tak nietypowo, ale chyba zacznę od morderstwa na plebanii. Zobaczymy. Jakby będzie jak będzie. No i dobra, ja się już szykuję. Poczekamy chwilę, pokażę Wam, że wybiła 18 i zaczynamy. Ja Wam jeszcze powiem tak na koniec, ostatnią minutę, że trochę się boję, że no bo książki Christie są takie, wiecie, one są momentami czasami powtarzalne i trochę się boję, że te godziny z nią spędzone mnie zmęczą, ale dlatego też starałam się wybrać takie różnorodne książki, że nie tylko z Herkulesem Poirot, nie tylko gdzieś tam z Panną Marple, brałam też takie niezależne. No i mam nadzieję, że to pomoże, że w sensie, że mimo wszystko będę miała taką różnorodność. Tym się kierowałam. Nie wiem, zobaczymy. Ogólnie nie wiem. No dobra. I wybiła 18. Nie wiem, czy widzicie. Pewnie nie. Więc nie mam pojęcia, jak wam to pokazać, ale uwierzcie mi, że jest 18, więc ja się zabieram za morderstwo na plebanii i zobaczymy, jak to pójdzie. Ja nie jestem dziś też takim szybkim czytelnikiem, więc będzie jak będzie. Zapraszam do oglądania tego reading vloga. No hej. I ogólnie robienie maratonu w piątek po pracy, kto to pomyślał? Byłam taka zmęczona, że nie czytałam cały czas. Ale to już nieważne. Przychodzę do Was gdzieś jest wpół do pierwszej już. W ogóle ucięłam sobie po drodze też drzemkę, ale nie będę Wam o tym mówić. Skończyłam morderstwo na plebanii. Podobało mi się, chociaż przewidziałam niektóre rzeczy tutaj, ale myślę, że to jest fajne rozpoczęcie właśnie przygody z panną Marple. Ja już czytałam jedną książkę z jej udziałem, ale to jest pierwsza książka, w której ona się pojawia. I ogólnie ta książka miała bardzo fajny klimacik. Tutaj jest morderstwo na plebanii jakby. Zostaje zamordowany człowiek, którego nie za bardzo wszyscy lubią, więc trochę podobny motyw jak w morderstwie w Orient Expressie.
Tam też tak było. Ja przez chwilę miałam takie podobne, ale później to się rozwinęło trochę inaczej, więc też podobne, ale nie. No i zostaje zamordowany ten człowiek, jest w wiosce właśnie na plebanii, jest podejrzanych mój pies. Co słyszysz, że mówię i już przychodzisz? Ale ja nie mówię do ciebie. Jejku. <laughs> Ja nie wiem, co z nim dzisiaj jest, naprawdę was przepraszam. Za niego. Na czym to ja skończyłam? Mordowane, coś tam, coś tam, nie lubią, to też już powiedziałam. Powiedziałam, że przypomina mi morderstwo, ale później to się rozwija inaczej, na tym skończyłam? Mała wioska. Ale później to się rozwija inaczej i tutaj właśnie jest fajny ten klimat takiej mniejszej wioski, tego, że wszyscy wszystkich znają, gdzieś tam taka zaściankowość mocna, więc naprawdę mi się podobało, czytało się lekko. Zabiorę się teraz za następną książkę, jeszcze nie wiem którą, ale chyba będzie to... Kurde, waham się, powiem wam. Ale chyba to będzie I nie było już nikogo na razie i mam nadzieję, że jeszcze uda mi się przeczytać jedną lub dwie. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ja się idę teraz myć, po myciu trochę jeszcze poczytam, no i najprawdopodobniej pójdę spać. Zobaczymy się jutro i będziemy czytać dalej. Więc jeżeli chodzi o morderstwo na plebanii, to na pewno będę polecać, jak ktoś lubi takie właśnie... Cerber! Nie tuptaj! Jak ktoś lubi takie właśnie klimaty wiejskie, to na pewno mu się spodoba. Dla mnie była bardzo fajna, naprawdę była okej. Ale myślę, że mogę w tym maratonie przeczytać lepszą książkę. Zobaczymy. Więc chyba i nie było już nikogo. Wracam, jak przeczytam.
Hej! Ja jestem strasznie słaba w ten maraton ogólnie. Jest już następny dzień, godzina 9. <laughs> No i jeszcze przed zaśnięciem, do którego w końcu doszło, udało mi się przeczytać trochę i nie było już nikogo. Jestem gdzieś na około setnej strony i bardzo mi się to podoba. <laughs> Więc ja się zabieram za czytanie, zrobię sobie śniadanie i odezwę się już, jak skończę. Może z trochę większym zapałem do czytania. No, następny maraton będzie zdecydowanie z soboty na niedzielę. No cześć, jest już następny dzień, godzina 12, a ja skończyłam i nie było już nikogo. Podobało mi się, naprawdę mi się podobało bardzo. Nawet chyba lepiej niż Morderstwo na Plebanii. Było takie niepokojące, już rozumiem, czemu ta książka cieszy się taką popularnością, ale też myślałam, że w ogóle jakby jej wydźwięk będzie troszeczkę inny, bo tutaj mamy jakby dziesiątkę ludzi i oni zostają zaproszeni na wyspę, na wakacje, coś takiego, oni myślą, że swojego przyjaciela, każdy myśli, że osobnego przyjaciela. Trochę w ogóle zaczyna się jak taki Glass Onion, nie wiem, czy oglądaliście Glass Onion, to się nazywa, na Netflixie ostatnio było. Nieważne, w każdym razie zostają zaproszeni do willi, na wyspie. No i na miejscu okazuje się, że każdy z nich zostaje... ma coś na sumieniu. No i w związku z tym po kolei zaczynają ginąć. W sumie o tym jest książka. Trochę ona ma taki bardzo niepokojący taki wydźwięk. Ona jest bardzo mocno taka thrillerowa, taka, że naprawdę się czujemy zaniepokojeni momentami, co tu się dzieje, więc to mi się bardzo podobało. I będę czytać następną książkę. Chyba już nie zdążę przeczytać czwartej, więc to będzie trzecia i ostatnia w tym maratonie. I myślę, że będzie to Dom Zbrodni, ale muszę się podnieść, żeby wam go pokazać. Albo po prostu już pokażę wam go na przebitkach. Więc tak, myślę, że to będzie Dom Zbrodni, więc zakończę dzisiejszy maraton Domem Zbrodni. No a i nie było już nikogo naprawdę. Gdzieś tam rozumiem fenomen tej książki. Jest inna niż wszystkie. Jest bardzo taka... Ja myślałam, że to będzie naprawdę coś innego, że to będzie coś bardziej takiego kryminalnego, a tutaj momentami mamy naprawdę taki thriller wręcz.
Taki soft, ale jednak to takie zaniepokojenie czytając tę książkę jest jak najbardziej realne, więc naprawdę spoko. Lecimy po następną książkę! Hej, hej, hej. Dochodzi 16:30, a ja skończyłam Dom zbrodni. Też mi się bardzo podobał. Naprawdę, był bardzo... W sensie ogólnie od początku. Ja niestety troszeczkę domyślałam się zakończenia, ze względu na to, że przeczytałam blurb cały. I tego wam nie polecam, bo tam wydaje mi się, że ten blurb trochę zdradza, że można się przez to domyśleć, co jest jakby rozwiązaniem tej zagadki. Natomiast sam sposób tutaj jakby prowadzenia nas przez całe to morderstwo, bo tutaj mamy morderstwo w domu, w którym żyje bardzo duża rodzina, najstarszej głowy rodu, 80-letniego mężczyzny, który właśnie jest bardzo bogaty i ten cały dom, jakby na cały ten dom zapracował swoją ciężką pracą, no i w tym domu mieszka cała jego rodzina jakby. No i on zostaje zamordowany. Bardzo dużo w ogóle rodzina, bo mieszkają jego dwaj synowie z całą rodziną, siostra jego żony, więc tam w ogóle jest bardzo dużo tych ludzi. No i dochodzi właśnie do tego, że on umiera. Ktoś podmienił ampułki z lekami i zamiast insuliny wstrzyknął mu truciznę. Swoją drogą przed chwilą wspominałam przy Jedno po drugim, że trochę to przypomina Onion Glass, a tutaj trochę Na noże, nie? Więc nie wiem, czy oglądaliście Na noże, ale tak trochę to wygląda jak Na noże. Tam też jest dom i są pomylone, w sensie ktoś zamienił lekarstwa, nie? I też jest stary ziomek. No. W każdym razie wracając do tego, no ktoś go zabił po prostu. Okazuje się tak, że to jakby nie umarł sam z siebie, tylko ktoś tam to podmienił lekarstwa i go zabił. No i tutaj się zastanawiamy właśnie, kto zabił. Przy czym ta książka się trochę różni od innych książek Agathy Christie, dlatego że ona jest dużo bardziej Dużo mocniej uderza gdzieś tam w opisach w naturę człowieka. Dużo więcej jest takich opisów, można powiedzieć nawet socjologicznych, zastanawiania się nad tym dlaczego, mówienia o tym, jak się zachowuje morderca, jak w ogóle człowiek funkcjonuje. Dużo więcej, też ta książka wydaje się dużo bardziej dopracowana. Może to jest takie moje zdanie, natomiast jest taka bardzo, jest trochę inna po prostu i to mi się podobało, to było okej bardzo, więc jeżeli mówię już trochę niewyraźnie, to uwierzcie mi, czytam bardzo długo ogólnie. Tak, więc jeżeli czujecie, że jestem trochę, jak to się mówi, jakbym była po imprezie jakiejś, to jestem po imprezie książkowej, bo już trzecia pod rząd. I dlatego tak gadam jak potłuczona trochę. Natomiast sam aspekt tej książki właśnie ona się troszeczkę różni od innych książek, jak już wspomniałam. I to jest spoko. No to jest okej. Jakby cieszę się, że ją wybrałam do tego maratonu, bo na pewno to było takie oderwanie się od takiej monotonii. Chociaż przyznam szczerze, że żadna z tych trzech książek, które czytałam, nie była monotonna. Wszystkie były ciekawe, więc dobry dobór. No i zostało mi jeszcze półtorej godziny, więc zacznę sobie kolejną książkę. Ogólnie jej nie skończę, ale zacznę, bo mogę, bo kto mi zabroni. I myślałam o tym. I ogólnie zaczęłabym Zatrute pióro. Poczekajcie, pójdę po nie. Zaczęłabym Zatrute pióro, dlatego, ale z drugiej strony sobie myślę, że w ogóle nie czytałam niczego z Herkulesem Poirot, a przecież to jest jakby najbardziej znany detektyw, jeżeli chodzi o Agatę Christie. Jak przeczytam Zatrute pióro, to znowu będę miała Pannę Marple. Więc kurde, no nie wiem, właśnie się tak zastanawiam. Jak wezmę Zabójstwo Rogera Ackroyda, to to mi się wydaje trochę podobne do Domu zbrodni, nie wiem czemu. Może wezmę Mętliczek Pętliczek. Tu też jest pensjonat, czyli też dom. Kurde, ciężko stwierdzić. Albo którąś z tamtych jeszcze dwóch. Dobra, chyba zacznę Mętliczek Pętliczek po prostu. I ile zdążę, to już przyjdę do was z pożegnaniem. Ale muszę jeszcze wyprowadzić mojego kochanego psa na spacer. Więc widzimy się na spacerze i ostatnie półtorej godziny czytania.
No hej, nie mam pojęcia, czy jestem prosto. Minęła 18, mamy dokładnie 18:07, bo jeszcze tam, wiecie, różne rzeczy robiłam. W sensie już nie czytałam, o 18 już się przestałam czytać, ale jeszcze wam nagrywałam story, tam przejrzałam Goodreadsa i tak dalej, i tak dalej, więc zrobiła się w międzyczasie 18:07. Więc przychodzę do Was już z podsumowaniem tego maratonu i z podziękowaniem Wam za to, że byliście ze mną albo nie. Albo że to oglądacie, nie wiem, cokolwiek. No fajne ogólnie to było, fajna inicjatywa, fajnie, że się zebrałam, bo myślałam, że się nie zbiorę, ale jednak jak ktoś szybciej splanuje sobie dane rzeczy, to mu się udaje. Nieważne, w każdym razie zaczęłam od morderstwa na plebanii, co już pewnie widzieliście. Myślę, że muszę też się zebrać po prostu w sobie i powiem Wam już więcej w podsumowaniu, dlatego że trochę mnie zmęczyło to czytanie, tak lekko, <laughs> nie ukrywam. Natomiast też przyznam szczerze, że dobrze się bawiłam, natomiast też przyznam szczerze, że w piątek byłam strasznie padnięta, więc jak zasnęłam, tak się obudziłam się o 9:00. Trochę tego żałuję, że zmarnowałam trochę tego czasu, ale no trudno. W każdym razie, wracając, Morderstwo na plebanii było pierwsze, z panną Marple, naprawdę spoko książka. Właściwie muszę powiedzieć, że żadna książka z tych, co dzisiaj przeczytałam, mnie nie rozczarowała. Następnie przeczytałam i nie było już nikogo, które w ogóle było bardzo ekscytujące. Zwłaszcza ten początek jest taki bardzo mocno niepokojący. Później przeczytałam Dom Zbrodni, dlatego, że też bardzo mocno przekonywało mnie to, że jest to ulubiona książka Agaty Christie. Ona, jak już wspomniałam, była troszeczkę inna, pod wieloma względami, o których też Wam mówię już przy omawianiu tej książki, jak ją skończyłam, więc nie będę Was teraz zanudzać. No i zaczęłam Mętliczek Pętliczek, który jestem na 50. stronie, który zapowiada się ok. Zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast tak, sam klimat jest fajny, bo jest to dom studencki i giną rzeczy i później chyba zaczną ginąć ci studenci, więc to jest dosyć interesujące. No i też to jest jedyna książka z tych, które przeczytałam, w której pojawia się Herkules Poirot. Więc tak, może ją skończę w niedzielę, natomiast już na tym maratonie nie, więc ona odpada. Udało mi się przeczytać 3 i trochę, więc spoko, fajnie, cieszę się, jak już wspomniałam i strasznie, strasznie może mi się plątać język, to ze względu na te, wiecie, słowa, które mam przed głową jeszcze. Jakby nie patrzeć, <laughs> siedziałam i czytałam cały czas, więc jakby przynajmniej przez większą część czasu, bo wiadomo, też nie można siedzieć i czytać cały czas, bo trzeba też robić inne rzeczy. W każdym razie, jeszcze raz dzięki. Ja zapraszam na mojego Instagrama, tam oczywiście macie wyróżnioną relację z maratonu, natomiast większość jest tutaj na filmiku. Zapraszam na mojego Goodreadsa, gdzie na bieżąco update'uję swoje przeczytane książki.
Mam nadzieję, że ta inicjatywa Wam się podobała. Zapraszam do komentowania i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku, który chyba będzie w tym tygodniu. Mam dla Was nagrany filmik, natomiast muszę go zmontować i to ode mnie wymaga troszeczkę więcej uwagi, więc jeżeli się wyrobię, to będzie w tym tygodniu jeszcze, a jeżeli nie, to w przyszły poniedziałek, to się okaże. Więc życzę Wam miłego tygodnia. Hej!